No cześć, Łukaszu Gągulski. Twoja dziwka, chyba w twoich marzeniach. Słuchaj, zacznijmy od tego. Ja ci jestem winna 500 zł, których najprawdopodobniej ci nie oddam, ponieważ nic nie wskazuje na to, żebym weszła w posiadanie takich pieniędzy w najbliższej przyszłości. A dalsza przyszłość jak na razie zarysowuje się bardzo mrocznie <laughs> i mało żywo. Także najprawdopodobniej ci tych pieniędzy nie oddam. Ale to jest jedna strona, jeśli chodzi o księgi, o księgowość ogólnie. Ostatnia moja wycena, ocena strat, jakie poniosłam, to 500 miliardów euro. Dzisiaj zdałam sobie sprawę z tego, że najwyższy czas dokonać kolejnej oceny. Myślę, że ta suma się podniesie. Dla uświadomienia Ci realności sytuacji, budżet na wojsko, na utrzymanie armii i tak dalej, rzeczy związane z obronnością w Stanach Zjednoczonych wynosi ponad 700 miliardów dolarów amerykańskich. Ostatnia informacja, która poszła do sądu, ustalała straty na wysokość 150 miliardów euro. Sąd był tego świadomy, prokuratura była tego świadoma. Szkody były kontynuowane. Sądzę, że kiedy zacznie się sprawa z poziomu naprawdę wysokiego, a zacznie się, dotrze to i do ciebie. Jest wojna międzyplanetarna, bo są w to zaangażowani Rothschildowie, więc potrzebna jest interwencja innej cywilizacji.